Dzień dobry rybki, witam Was serdecznie w czytaniu grudniowym dla Was. No taka niespodzianka z mojej strony. Nie wracam, że tak powiem, na stałe, ale chciałam o sobie przypomnieć. Eee... Talia The Magical Nordic Tarot to jest talia, którą kupiłam właściwie przed zawieszeniem kanału. I nie wiem, czy zdążyłam z nią coś zrobić, czy nie. Ale już, już wykorzystam ją teraz dla ryb. Kochani, nie wiem, kiedy wrócę, nie pytajcie. Czy wrócę w ogóle, nie wiem. Na razie mam tyle spraw na głowie, że dzisiaj znalazłam chwilę, więc robię to czytanie. Mam nadzieję, że mnie jeszcze pamiętacie. Ale widziałam, że dużo osób zrezygnowało z subskrypcji. Na szczęście ja nie idę na ilość i to na jakość. Wierzę, że wierni słuchacze tutaj są i Was pozdrawiam serdecznie. Też chciałabym Wam życzyć udanego przyszłego roku, udanych świąt i w miarę fajnego Sylwestra, w miarę możliwości. Dobra, ryby grudzień. Co tu mamy? Siódemka buław mi się chce pokazać. Siódemka denarów. Król kielichów to by jak najbardziej. Siódemka kielichów. Same siódemki. Siódemki niepewność. Niepewność, zawieszenie, takie bujanie w obłokach trochę. I, i taki miesiąc może być. Okej, już zobaczymy. Nadrzędna sprawka tutaj. Gwiazda, pięknie, pięknie, pięknie. To są nasze życzenia, ale to nie są takie życzenia jak w siódemce kielichów, tylko to są marzenia, które mają szansę się spełnić, ponieważ gwiazda wskazuje Wam, w którą stronę tutaj pójść, żeby te cele osiągnąć. Czyli bardzo fajna karta nadziei, niwelująca wszystkie złe energie. Pozycja wodnika również, dla niektórych. Co za Wami? Ósemka denarów. Dużo pracy, dużo pracy, dużo tworzenia czegoś, dużo spędzania czasu nad jedną jakąś nadrzędną sprawą. Możliwości jakieś, ale tu jest stop i na chwilę muszę spojrzeć w stronę gwiazd, bo ciągle, nie wiem, siedzę nad komputerem. Co przed Wami? Król kielichów, bardzo dobrze. A, yy, zrozumienie, współczucie i to jesteście wy jak najbardziej, tu jest medytacja i tu jest taki odpoczynek. Bardzo mi się to podoba, bardzo. Bo rzeczywiście widać, że święta bądź ten czas z dala od pracy, a bliżej rodziny, albo bliżej siebie w ogóle jest Wam potrzebny. Przyczyna całej sytuacji, Królowa Mieczy. Dużo działania, dużo podejmowania decyzji, dużo rozsądnego, racjonalnego podejścia do życia, potrzeba gdzieś niezależności, czyli za tym też idzie dużo działania <laughs> i tak dalej. I z tej energii trochę chcą się wyrwać. Dobra, co Wam staje na drodze w tym miesiącu? Dziewiątka buław. Determinacja będzie potrzebna, żeby gdzieś tam wygospodarować ten wolny czas dla siebie, żeby osiągnąć to, co osiągnąć chcecie. Bo są marzenia, są możliwości. Ale trzeba być zdeterminowanym i nie poddawać się za szybko, walczyć o swoje. Co macie w głowie? O czym myślicie? Siódemka mieczy. Siódemka mieczy jako zdrada nam się tutaj pojawia. Widać?
I teraz tak, to może być zdrada ze strony otoczenia, to może być, to mogą być wasze złe intencje. Coś takiego wam przechodzi przez myśl. Natomiast siódemka mieczy, pamiętajmy o tym, że jest to również karta zastanawiania się, jak ugryźć dany temat, chytrości, przebiegłości, ale to nie musi być negatywne. W tej talii jest. Dobrze, jak wy się tutaj z tym macie? Czwórka mieczy. Wy rzeczywiście potrzebujecie czasu odpoczynku. Czasu, kiedy można na chwilę przestać działać, kiedy można się zastanowić, w którą stronę ja idę. No kończy się rok, to jest też czas podsumowań. Ale wy tutaj odnajdujecie to, czego potrzebujecie. Gwiazda i król kielichów to są energie wskazujące na to, żeby iść za głosem serca i że wszechświat wskazuje wam kierunek, w którym możecie spełnić swoje pragnienia. Czyli na chwilę wyłączyć umysł, mam wrażenie, bo tak kombinujecie ponad miarę i skupić się na takim głosie serducha, ale też intuicji. To nie będzie wasz problem. Mm, otoczenie. Trójka kielichów. E, relacje. Relacje mi się tu zaznaczają, szczególnie przyjacielskie, śmiech, zabawa, imprezy. Czyli są jacyś ludzie, przyjaciele. Mam wrażenie, że chcecie trochę czasu spędzić w pojedynkę, ale może być również tak, że wy do kogoś wychodzicie z sercem, a ktoś wam tutaj ten nóż w plecy wbija, ale będziemy dopytywać. Nadzieje bądź obawy. Dziewiątka denarów. No, przede wszystkim, że uda mi się rzeczywiście osiągnąć to, co chcę osiągnąć. Dziewiątka denarów to jest samozadowolenie w każdej dziedzinie życia. Umiejętność polegania na sobie i niezależność. I tutaj jest taka potrzeba. Tu mamy też kartę wdzięczności. Wdzięczności za to, że spełniam swoje marzenia i że wszystko idzie w dobrą stronę. No jaki mamy rezultat? Siła, ale chce mi się pojawić ta karta również. Karta kochanków. Bardzo macie fajne karty, bo jeżeli tu są rzeczywiście jakieś relacje, to one wyrażają się niezwykle pozytywnie. W tle macie jeszcze umiarkowanie, czyli osiągnięcie równowagi. No, jest tutaj wszystko, niczego nie brakuje. Wygląda to bardzo dobrze dla Was, ale dopytamy, bo czuję, że jest haczyk. Dobra, gwiazda, koło fortuny. Wy czekacie na, na ten los sprzyjający, to się tutaj pojawia. Może być takie wrażenie, że wszystko się układa bardzo pomyślnie w tym miesiącu. Okej. Królowa mieczy, dziewiątka denarów. Niezależność, szczególnie finansowa, to jest coś, na co macie nadzieję, to jest coś, co chcielibyście osiągnąć tutaj i na co też pracujecie. Ósemka denarów i pięć buław. I nie pracujecie, że tak powiem, lekko, bo tutaj naprawdę trzeba było się łokciami przepychać, żeby swoje osiągnąć. I mam wrażenie, że to się udaje. Dziewiątka buław mm, i kapłan. Tutaj niektórzy mogą chcieć się separować od pewnego byka, od tradycji, od tego, co przyziemne i co stałe. Albo zawalczyć o takie coś, ale raczej widzę defensywę tutaj. Mm, Okej, król kielichów i siódemka kielichów. Tutaj rzeczywiście skupienie na swoich marzeniach i swoich pragnieniach.
No i ta siódemka mieczy jako karta zdrady, dwójka denarów, ale tu jest wahanie. Ja myślę, że to raczej spryt i zastanawianie się, jak rozwiązać pewne sprawy, którędy pójść i tak dalej. Czyli waham się, wymyślam, a wystarczy intuicji posłuchać. I tak jak mówię, czwórka mieczy, odpoczynek, zostawiamy te myśli, zostawiamy kombinowanie. Tak, wisielec mówi, zatrzymaj się. Zobacz, jak pięknie naokoło ciebie, skup się na tym, czego pragniesz. Trójka kielichów i czwórka mieczy. Mhm, tu jest potrzeba izolacji od ludzi wokół was. Może wam się trochę przejadło, może potrzebujecie mm, czasu dla siebie. Mówi się, że ryby są empatami i chłoniecie najprawdopodobniej energię z otoczenia, więc przychodzi czas, żeby skupić się na sobie i gdzieś tam się oczyścić. Dziewiątka denarów i szóstka mieczy. Rzeczywiście tu jest potrzeba niezależności, odsunięcia się, pobycia ze sobą, umiejętności polegania na sobie, zostawienia też wpływów, bo są wokół Was osoby bądź sytuacje wpływowe, które w jakiś sposób mogą Was ograniczać. No i siła i karta kochanków mi się tu pojawiła, ale dziesięć buław, czyli przemęczenie. Być może relacjami, tak jak mówię, to jest potrzeba skupienia się na sobie. Tak bym to widziała dla ryb i dobrze. Wygląda to fajnie według mnie dla Was. Zwłaszcza, że udaje się najprawdopodobniej osiągnąć to, co chcecie. Kartę rady sobie wyjmiemy. Myślę, że też trzeba mocno sprecyzować, w którą stronę chcę pójść, a wszechświat Wam już pomoże realizować cele. Dziewiątka kielichów. Rzeczywiście jest tak, że musicie się skupić na sobie. Dobra fortuna, koło fortuny. Czyli ja, moje pragnienia, jak ja się mam. Zostawiamy na chwilę ludzi. Spoko, oni sobie poradzą. <laughs> Skupiamy się na sobie. Karta rada. Marzenie. Proszę. To jest to. Wy się musicie zastanowić teraz nad swoimi marzeniami, nad swoimi pragnieniami. Łatwiej usłyszysz nasze przesłanie, jeśli będziesz regular, regularnie marzył. Odpręż się, otwórz umysł. Odpręż się. Otwórz umysł, patrz z każdej strony i pozwól myślom swobodnie płynąć. Obserwuj swoje uczucia, obserwuj swoje wizje. To jest karta wizji, gwiazda. I pomysły, tak jakbyś oglądał filmy. Oto źródło kreatywności. Kochani, wszystkie odpowiedzi macie w sobie. Życzę Wam udanego grudnia, udanego nowego roku i pozdrawiam.